Nauczanie domowe. Środa, dwudziesty pierwszy tydzień zwykły. Psalm sto dwudziesty ósmy, wersety od pierwszego do piątego. Tytuł: Szczęśliwy, kto służy. Szczęśliwy człowiek, który służy Panu i chodzi Jego drogami. Będziesz spożywał owoc pracy rąk swoich, szczęście osiągniesz i dobrze ci będzie. Tak będzie błogosławiony człowiek, który służy Panu. Niech cię z Syjonu Pan błogosławi i obyś oglądał pomyślność Jeruzalem przez wszystkie dni twego życia.
Już w pierwszym wersecie psalmista zauważa: szczęśliwy człowiek, który służy Panu. I właśnie temat służby chciałbym uczynić tematem głównym tego rozważania. Sama służba jest tutaj istotna. To, że służymy Bogu, oczywiście ma znaczenie, bo wiadomo, jeżeli służymy komuś, kto chciałby czegoś złego, no to przyczyniamy się niestety do rozpowszechniania złych rzeczy. Ale tutaj jest powiedziane jasno, chodzi o służbę Bogu. Więc skupmy się na tej służbie. Jaka to jest służba, jaka powinna być, jakie wnioski pozwala nam wyciągnąć ten psalm i ta modlitwa, która zostaje tutaj przedstawiona, która wybrzmiewa i którą my się też posługujemy. Szczęśliwy człowiek, który służy. Samo służenie jest czymś wartościowym, jest czymś pięknym. Z kolei służyć nie można, jeśli, tak powiedzmy to, nie umiemy tego robić. Może czasami nie chcemy. Może czasami coś stoi na przeszkodzie. Podstawową umiejętnością, która jest nam potrzebna po to, aby służyć, jest panowanie nad sobą. To panowanie nad sobą jest swego rodzaju narzędziem. Jeżeli ktoś ma precyzyjną rękę, panuje, nie drży mu ręka, nie denerwuje się, nie traci cierpliwości, to może wykonywać precyzyjne prace. Jeśli ktoś wyuczył się i posługuje się bardzo szybko swoimi zmysłami, umiejętnościami, mówimy, że jest w pewnej sprawności.
Robi to niemal mechanicznie, ponieważ tak dobrze to wykonuje, tak często to wykonuje. To panowanie nad sobą, ta umiejętność posługiwania się swoimi umiejętnościami, swoim ciałem, swoimi zmysłami powoduje, że ja mogę służyć. Dlaczego? Dlatego, że to panowanie nad sobą jest rodzajem posiadania. Ja posiadam sprawność, posiadam umiejętność, posiadam możliwość w ogóle wykonywania czegoś. Jeżeli ktoś jest pod wpływem alkoholu, mówimy, nie panuje nad sobą. Nie jest w stanie prosto przejść, nie jest w stanie utrzymać uwagi, nie jest w stanie logicznie myśleć czy mówić. Panując nad sobą, mogę sobą dysponować. Daję wtedy swój czas, swój wysiłek, swoje zaangażowanie i możemy powiedzieć, że w ten sposób ja daję siebie, cząstkę siebie tej drugiej osobie. Dlatego też to służenie ma bardzo jasny wymiar w pracy, ale też potem w małżeństwie, w pobożności. Ja daję siebie, ale tylko wtedy, kiedy nad sobą panuję, kiedy potrafię sobą zarządzić, kiedy mogę to zrobić. A bez tego narzędzia, bez posiadania siebie, trudno powiedzieć w ogóle o służeniu. Jeśli źle gospodaruję czasem, nie mam czasu. Nie mogę go dać. Jeśli źle gospodaruję pieniędzmi, nie mam pieniędzy. Nie mogę ich użyczyć, użyć. Jeśli źle gospodarzę sobą, nie mam siebie, nie mam co dać. Mogę dać jakąś tylko cząstkę, jakąś namiastkę, ale też niestety mogę, chcąc dać coś, przekazywać ten chaos, który jest we mnie. Robić coś nieskutecznie, a nawet źle, że trzeba po mnie poprawiać. Ktoś musi wysiłek włożyć, ponieważ ja nie potrafiłem zapanować nad sobą, nie potrafiłem dobrze czegoś wykonać. I psalmista podkreśla, że jeśli potrafisz służyć, będziesz spożywał owoc swojej pracy, owoc tego panowania nad sobą, tej umiejętności. Żeby służyć, oczywiście potrzebne jest ofiarne serce, bo można panować nad sobą, a nic nie dać.
Tutaj zakładamy, że jest ta chęć ofiarowania i służby w kimś, ale ten ktoś nie potrafi służyć, bo pojawia się w życiu właśnie chaos, nieuporządkowanie czy niekompetencja. Wrócić trzeba właśnie do tego fundamentu. Ja mam panować nad sobą. I wtedy jest ten owoc. Służenie bowiem daje szczęście. Szczęśliwy człowiek, który służy. Najpierw dajesz wewnętrzną satysfakcję. Ja jestem zadowolony. To mi się udało, to jest dobrze zrobione, to jest piękne, to jest użyteczne. Ja mam wewnętrzne poruszenia, które powodują zadowolenie, satysfakcję i radość. Po drugie, ja mam możliwość obdarowania. To, co robię, jest wysokiej jakości. Ja mogę się tym podzielić, mogę to komuś sprezentować. Kiedy widzę, że moi bliscy czy przyjaciele otrzymują coś i cieszą się z tego, we mnie też jest radość. Jestem szczęśliwym człowiekiem, mogłem kogoś obdarować w piękny sposób. I w końcu służba daje zjednoczenie z Chrystusem sługą. To jest to podkreślenie ten, który służy Panu. Bo wtedy ja się staję podobny. Podobny do Chrystusa. Wracam w to miejsce, z którego wyszedłem, bo wyszedłem z ręki Boga, bo wyszedłem od tego, który mnie ukształtował na swoje podobieństwo i ja jestem podobny do tego, który jest najpiękniejszym wzorem człowieczeństwa, najwspanialszym, służącym absolutnie. I dlatego służba daje mi zjednoczenie z Chrystusem, daje mi złączenie z Nim samym, a to powoduje radość, bo we mnie jest coraz większa harmonia, coraz większy porządek, coraz większe zrealizowanie siebie, swojego powołania, swojej misji życiowej, swojego istnienia. Niech w tym rozwoju służby, rozwoju w służbie, niech w tym panowaniu nad sobą błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.